No dobra. Mamy tarczę. I lecimy z tą tarczą z powrotem. Żebrak, absolutnie. Trochę jestem poharatany.
You silly doggy.
O, myślałem, że to o mnie. You silly doggy. Doggy, doggy. Łow, łow, łow.
Are you looking?
Tak.
What do you...
Włóczy kiju.
I took out the...
Well, well, and what about the...
Puściłem go.
I?
Just for...
And what did he...
That you're not surprised.
Uh, Aye, and you took...
I've got it.
Aye.
If it...
It's your...
Thanks.
Say farewell. And wash up a bit so you don't...
Come now, you've no right to be.
Dlaczego oni są tacy niemili?
And don't come back till you've learned your manners.
But why? Jest jakaś bala z wodą tam. Hop.
God bless.
Tu, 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 tu. Dzięki za followa, dzięki za followa. Dlaczego nie było tego? Dlaczego nie było dla ciebie? Tu, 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 tu. I forward.
Miri, W I S O Z K osiemdziesiąt pięć zarzucił followa.
Powinno być. Jeszcze raz replaced. Replay activity. Hmm, nie działa. Dlaczego? Nie wiem. Te widgety są dziwne. Ale ja coś chciałem, nie? Ja chciałem questa nowego. Poczekamy tutaj. Dzień. Tu, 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 tu.
You silly doggy.
Znowu jesteś gdzieś, gdzie nie mogę wejść, tak?
What is it you need?
Pogadać z tobą muszę.
You're not... Greetings.
Have you found
Znalazłeś.
I did. But Henry, the man is a real beast.
And you reckon I do?
Aye.
Dobra.
I do.
Then listen up. His band is one of the biggest. Caspar himself is deadly in his own right.
Okej.
Great.
Unfortunately not. I'd love to help you.
Gdzie mam szukać?
Where should I...
From what I hear, be careful. The rocks are treacherous, and if you go there at night...
Aye.
Weren't you listening? Lots more.
This is starting to...
Yeah, I'm sure you'll fit.
No dobra.
One more...
At the edge of Apollonia.
Mhm.
That's every...
I'd try bring me that far.
Have a...
The edges.
All right.
It was good to see you, my friend.
He.
What's that? And I was starting to think.
That's go now.
Zrobimy to, Apoloniuszu. Dum, dum, dum. Najpierw bym chciał iść spać. Gdzie się mogę przekimać? Tu się mogę na sianie przekimać. Chyba. Pa, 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 pa. Siano incoming. Eee, dobra, zrobimy tak. Opa. Tylko do siódmej rano. Szóstej. Hmm. Dobra. Jakieś żarełko, żarełko, dziękuję. Om nom nom, om nom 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 nom. Nie pij z bali. Idziemy w pełnej zbroi. Na samym końcu. O, ho, ho, ho. Mam tam ujową reputację, bo wszystkich zabijam. To by się... To by się zgadzało.
Jaron podkreślenie H A L V O R S O N osiemdziesiąt jeden zarzucił followa.
Tu, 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 tu. Tom? Nie. Tom. Łow, łow. Idziemy z buta, bo zawsze można kogoś tu spotkać. I nie będę miał czasu, żeby zsiąść z konia, wyciągnąć miecz. A, o wilkach mowa. Chyba.
Pięknie. Nie bij mojego psa, ty ciulu.
Show what you're made of, you wretch.
Dobra. Pobite.
Enough! I give up.
Co mnie to obchodzi, że się poddajesz, ty? Jedynie co mnie obchodzi, to twoje grosze. Eee, grosze. To pytanie moje jest, bo ja chyba wziąłem mm, nogi. O! Teraz będę mógł brać sobie naramienniki. Bo chujowa jest ich jakość. No ale niech będzie. Eee, tam. Tum, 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 tum. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Daleko jest burza. Ho, ho, ho. Trzeba wyłączyć komputer. No dobra, jednak to jest trochę daleko. Kuń.
Heel.
Ty w ogóle orzech. Komendy. Nie. Zachowanie do nogi. Haja! Ciekawe, czy kiedykolwiek jakiś rycerz zginął w walce w burzy, bo w niego po prostu piorun jebnął. To tu? To tu.
Whoa, whoa.
Per, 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 per.
Whoa, whoa.
Powiedziałem per, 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 per. Dobra. I idziemy w Explore.
Zapisz. Dziękuję. Czy to już? To tu?
You swine! Alert! To arms!
Useless!
Ciężko mi powiedzieć, czy to jest to. Uła.
Show what you're made of.
Myślę, że nie chciałbym tak umrzeć.
Fuck yourself!
Uuu.
You want to try me?
Dobra.
Tough shit, fucker! What? Watch out!
To był ten Kacper, naprawdę. Za pierwszym. Ale dobrze. O, klejnot Kacpra. <laughs> He. Eee, klejnoty Kacpra sobie wziąłem. I oczywiście macie tu jedną wielką kupę. Bandaż wezmę. Proszę. Umyjmy się. O, krwawie. Te, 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 te. Czekaj, w sumie. Odwar z nagietka. Wypij. Materiały? Nie. Gdzie będzie? Zbroja. Jedzenie. Książki. Materiał. Tu jest bandaż. A, nie krwawie. No dobra.
To by było na tyle. I wracamy tu. Tum, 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 tum. Z czego ten deszcz pada, ja się pytam. No. Gdzie tego zaś wywiało? Elo.
Caspar is with the Lord now.
Huh. That's the what about the ring.
I've got it here.
Aye, that it matches my eye.
Już wszyscy.
Caspar was the last.
Indeed.
And what about you?
Aye. Me too, for that matter. I'm nothing but a bloody turncoat to them now. So thanks.
What's next?
Co teraz?
Now? Now that I've put my past...
That'll be quite the...
Yeah, it sure will. I just wonder what I reckon will.
Mhm. Dobra.
You're welcome.
Likewise, managed to get a bit of silver out.
Thanks. Well.
Come and see me any...
dziewięćdziesiąt pięć groszy tylko.
I'd like to...
What are you in?
Uuu, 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 fechtunek. Daj.
I'm interested.
I'll...
Nie. Off, off, off. Dobra, out z tym. Out z tym. Dobra, może być. A, naprawić się byśmy może mogli, co? Inne to będzie. Tak. Krawiec. Cyk, cyk, cyk. Luz. Szewc. Dobra, łucznik. Don. Eee, nie mam żadnych questów innych. To idziemy do tego pana, pachołka stajennego. To skąd byśmy mieli najszybciej? Powiedzmy Starkowic.
Mutt!
Kuń! Chodź, kunik. Eee, w którą stronę jest A? A jest tam.
Go! Whoa! Ka!
Tum, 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 tum.
Go! Quick!
Tam był ziomek, co miał kości, może byśmy w kości zagrali u niego.
Go!
Arena też tam była. Zaraz kuń straci staminę.
Keep it up.
Dobra, ulecz się. Czy cokolwiek tam koń robi.
Ka!
Uwaga, jadę.
Ka!
A, to tu był teleport. Dobra.
Easy. Good horse.
Czemu się rzucasz, ty? Opie. O, ja wiem.
Whoa.
Ja u ciebie jeszcze nie byłem, nie?
Good afternoon. Would you repair?
Napraw?
Thank you kindly. How can I help?
Thank you kindly to you too.
Show me.
Show me your stuff. Hmm, pas rycerski. Hmm. Sakwa rycerska. Okej. Bardziej to mnie interesuje. Aha, tu masz tylko rzeczy dla, sio dla, dla siodła. Dla kunia. No to mnie to nie interesuje. To mnie nie interesuje. Elo. Mm, po pierwsze, gdzie był... Tam są kości. Idziemy tutaj. Ale może do tego parobka. O.
I'm here for...
Well, only yesterday you were delivering horseshoes, but you're fucking things up for me and making a mess. I've got the tack ready, but I've been ordered to show you our herring first. So kindly take a look at him.
Śledzia.
It was good to see you, my friend.
To jest śledź? Sprawdź. Eee, co mamy? Odwaga, tempo. Jest lepszy pod każdym względem od siwka. W sprawie konia.
I took a look.
And?
I'll take it.
Wezmę konia.
Good. He ain't the fastest, and on it, I've heard.
So I heard.
Well, let's not forget about your horse.
Oczywiście, że umiem. Umiem jeździć, nie martw się. Uuu.
Ah, don't worry. I learned to ride.
Well, I'll be damned. But even an experienced horseman like you needs equipment, as you, you can tack him up yourself.
Uhu.
Sure.
God be with you, good sir.
Dobra. I moje pytanie jest następujące. Dobra, koń z automatu przyjął wszystkie moje rzeczy.
Hmm. O, te siodło jest droższe, to jego będę używał.
Come here! Come here!
A, okej. Mamy to. Zobaczmy tylko tą arenę jeszcze. Czy coś tu się może urodzić nam? Czarny Bartosz. Może sparring? Zagramy w kości.
I see you.
Ah, I'd love to. Oh, wait a mo. The guards found something on this one thief they caught. Some sort of... They wanted to go...
Eee... Zagrajmy o mapę.
Oh, glad.
Let's get...
I tak przegrasz. I tak przegrasz, bo ja oszukuję w kości.
I'm seriously curious about you, lad.
Także przykro mi bardzo. Trzy, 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 trzy. Dziękuję.
Why did I even start playing?
O, popatrzcie, znowu trójki. Trzy, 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 trzy. Eee, wystarczy.
My God, why?
Sakra!
M- masakra, wygrałem. Niesamowita historia. Mapa złodzieja. Tum, tum, tum. Ja, bo ja wiem, kaj to będzie, ty. Suchdol. To wygląda jak węglarz. Albo ten od skór. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Ma być staw. Jakieś coś na sy, ale to się nie będzie pewnie tak nazywało. Myślałem, że to będzie to, ale to nie jest to. Mm, wokół tego zamku nie ma jeziora. Gdzieś jest jezioro. Tu jest jezioro. Jakaś fortyfikacja ma tam być. To nie to. Tutaj też nic nie ma, tutaj też nic nie ma.
Tutaj też nic nie ma. Chyba że to nie jest woda, tylko to są góry. A. Obóz koczowników. Suchdol. Bo ja wiem, jak to, to jest suchdol. O, tu jest twierdza jakaś. O, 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 o. Tu jest twierdza, tu jest trochę wody. Oj. To tutaj. Zrobimy tak. Jeżeli ten dom, to by był ten dom. Jeżeli to, to jest to, to to jest tym. Czyli X musiałby być gdzieś u góry, powiedzmy tutaj. Hmm. Zrobimy tak, zrobimy, zrobimy save'a i idziemy tam zobaczyć. Czyli za daleko trochę. Mu. Dobra, to wejdźmy. Hop, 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 hop. Łof, łof. To byłoby głupie i nie wiem... Nie wiem, po co to zrobiłem. Musiałbym wejść tam na górę, na górę, na górę. Chyba że coś tu jest? Dzień dobry. Nie. Jak tego nie znajdę, to trudno. O, o. A, spadnę.
Nope. Ale to tak wygląda, choby to było tu. <laughs> Dobra, pójdę trochę dalej może, no ale... No nic, nie to nie. Idziemy do Troskowic. A raczej do zamku. Jak tam? Prawie ciemno. Co ja muszę zrobić? Towarzysz panu Ptaszkowi do Niebakowa. Po co? Bandytów, zbiera ludzi. Aha, dobra, z bandytami trzeba porządek robić. Oke, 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 oke. Jesus. To jak będziemy ciulać bandytów, to ja sobie na, naostrzę miecz. Nie mam miecza? Na tej postawie? Dobra. W sumie on nie jest naostrzony, to nie trzeba. To tu de ptaszek. S'il vous plaît.